O! Dzień dobry Państwu, witam, Czerwony Korsarz, jesteśmy na Jarmarku Dominikańskim. No i mamy tu ciekawych gości. Dzień dobry, jak masz na imię i skąd jesteś?
Dzień dobry, Milan, jestem z Pragi.
Skąd jesteś?
Z Pragi.
A ty?
Nadia, dzień dobry.
Co tu robisz?
Przyjechaliśmy na motorze do Łeby, na motozlot.
Na motozlot do Łeby jedziecie.
Tak.
A ty?
Jirka.
Jurko.
Jurko, skąd?
Slovakia.
Słowakii. A byłem na Słowakii, a tam nie można było wjechać, bo oni tam barierę postawili.
Debili.
Tak, debile, debile. Jakieś korony chcieli mieć, korony.
Debili všetky.
Telewizję.
Jo.
Słuchaj, ale ja tam wjechałem, wiesz jak?
Všetky.
Dunajcem, z góralami.
Áno.
Poleciałem tam na Słowację. Byłem, bo ja byłem tam w Krynicy Zdrój. Wiesz gdzie.
Aha.
No i jak wam się to podoba w Gdańsku?
Super.
Ja? Który rak? Który raz?
Prvý.
Pierwszy raz.
Prvý.
A, pierwszy, a wy? Czwarty. O, prom Motława właśnie odpływa na chłopaki. Ahoj! No, popłynęli.
A nic.
Nie słyszą, bo silnik mocno chodzi.
Tak.
A wasz silnik ma, jaki macie motor?
Ja mam triumf.
Triumf. I triumfujesz.
Triumfuję. Po angielsku.
No, ale jak tego? Jakiej mocy silnik?
2, 3.
2, 3.
2300.
Na benzynę. Nie na ropu.
Na benzynę. No, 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 no.
<laughs>
Aj ropa troška.
No i jak się długo jedzie z Pragi tutaj do Gdańska? Ile czasu jechał?
To by we Świebodzinie byliśmy?
No, ile czasu?
Spaliśmy. No, je to kolik? 750 km, 800? 800?
800. Ale w Świebodzinie spaliście.
800 kilometrów.
Tam jsme spali Socha, Król, tam, to je jasné.
A, pospali. No tak. No ładnie, ładnie.
Musimy.
Króla Krista pozdrowić.
Dobrze się śpi. Z nim się dobrze śpi.
Dobrze.
Ale z nim dobrze, da.
No, oswieczone.
<laughs>
<laughs> Nic nowego.
<laughs> Super, super.
Już 40 lat.
Ile? 140 lat?
Już skorem.
No ja mam 132.
No to super.
Bo na morie dwa razy się liczy rzeczy.
Ale ty jesteś żonaty 2 roki.
A no dwa razy, bo ja widziałeś mój, w Łebie widziałeś mój ślub, widziałeś mój ślub. No to teraz będzie rocznica, 16 będzie rocznica, jedziemy tam.
No však vy, vždy je to na Lebu,
No przyjdziecie tam do nas,
Jasné, jasné.
na Lebu.
no tam przyjdziemy, ja przyjdę do was. Ja tam z żoną przyjdę, żoną.
Proto ty tak młody, no,
No, jasné.
No, a ty żony nie znasz.
bo mladá žena.
Nie.
A to twoja żona?
Aj.
A tą znasz.
To znam.
Długo już ją znasz? Długo? Ile?
Dlouho, dlouho.
Ile lat?
Dlho, dlho, no.
Ile będzie?
2 roky.
A to krótko, to tak jak moja, też 2 lata. To młoda żona. Młoda żona.
Mlado wygląda, no.
No tak, ale on już jest koliko ciebie lat?
A podívej tu chudáček.
Ile?
48.
Cztery, ile?
48.
48, o cholera. To ty już tego, to... Ale ty brodę, Ale brodę z gole, bo jak będziesz wyglądał jak Bin Laden, Bin Laden będziesz wyglądał. Nie, nie, nie. No dobra, to wszystkie.
A ty masz fusy?
Ja miałem brodę, ale już nie mogę teraz nosić, bo żona nie chce.
Fajne to. Pirat.
Żona nie lubi brody.
Ale ty byli fajne.
Nie, no było fajne, no kiedyś było, no.
Ty byli fajne, takie pirackie.
A mam zdjęcia, mam jeszcze.
No ja, mi też mamy zdjęcia.
Super, i my máme.
No, z brodą. Moje?
No jest.
Ja? No to zróbcie se drugie.
My na YouTubie. Mi patrzymy, to możemy sobie zrobić.
No to dawaj tu.
Zas nové, zas nové.
No, nowe se zrób to, no, se drugie
Dáme na YouTube.
Moment.
zrobicie.
Vidíme se na paráde.
Mi podíváš, Jirko?
Na paradę, jo.
Mám já mašku 1300.
To ja, ale ja z wami pojadę na paradę.
No.
Ty weźmiesz moją żonę, a ja wezmę tą.
Ja nemám sedadlo vzadu.
Nie?
Máme tylko pro
Nie.
Pojď sem, Naďo.
jednego.
Na jednego tylko? Ale to żona zostanie na biwaku. No, dobra. Ahoj. Okej.
Ještě jednu.
Jeszcze jedno. To weź palucha, bo mi zasłaniasz kamerę. O, no.
No, kamera nie idzie.
No idzie, idzie, cały czas idzie, cały czas idzie.
<laughs> Ale to chodnik. Chodnik děláš.
Ja, no dobrze, ale tam bramu. No to nas, no dawaj to, że.
Daj, aj
Ale ty, wy musisz 10 zł zapłacić.
Známá osoba, známá osoba.
Ej, jasné, żadny problem.
10 zł, no. Za darmo nie ma.
Joj, počkaj, to ti musí zapať.
Nie, však svojím.
No to trzeba, no dobra, dawaj, rób to zdjęcia.
Pošleš mi.
Jo.
Pošleš to.
Rób to zdjęcia.
No.
No rób swoje.
Kolik chceš złotych? 10? 20 złotych.
10, 10, razem 20. No tak, no dobrze liczy.
A my vybíráme.
Dobrze liczy. Czekaj, tak weźmy, tak o, tak o, trzymaj, o tak o. O, teraz хорошо. A tu kis, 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 kis jeszcze.
<laughs> Kis, kis. Ja nevím, co to kis, kis. <laughs>
No, no, ja oni to rozumiem po polsku wszystko.
Ale ty to nie lubisz, ja wiem.
No to wszystkiego dobrego, pozdrawiamy z Gdańska, wszyscy pozdrawiamy widzów Pomorskiej Telewizji Narodowej z Gdańska, z Czechami i z tymi Słowakami,
Dziękujemy, dziękujemy, zdrowimy Gdańsk, pana Korsarza.
Słowakami.
ahoj, ahoj, cześć.
Ahoj, ahoj.